I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I, I feel like a monster. I, I feel like a monster. It's hiding in the dark, its teeth are razor sharp. There's no escape for me, it wants my soul, it wants my heart. No one can hear me scream, maybe it's just a dream, maybe it's inside of me. Stop this monster.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Przygody z W O T. E, Jest to pięćdziesiąty odcinek już, także e, jako tako jubileuszowy, <laughs> może coś e, ciekawszego wymyślę z tej okazji e, w następnym odcinku, ale mamy tu teraz powtórkę e, jeszcze z aktualizacji zero osiem trzy e, na Himku. Także też wynalazłem, jak odpalać stare powtórki od aktualizacji zero osiem zero. I jeśli będzie potrzeba albo będę miał wenę, to na pewno nagram sobie tutaj i poradnik i umieszczę go na kanale. Jak to robi. Tutaj lekkie nieporozumienie. Ja gram tutaj z T dziewięćdziesiąt pięć w Plutonie. On na początku chciał się wspinać na górkę, ja chciałem pojechać na mordownię. E, oczywiście to byłoby bez sensu, gdyby T dziewięćdziesiąt pięć wspinał się na górkę, dlatego e, po szybkiej reprymendzie i tutaj wymienianie, wymianie zdań zdecydowaliśmy, że pojedziemy odwrotnie. On pojechał na górkę, na górkę, mówię, on pojechał na mordownię, czyli na D osiem tutaj pod zamek. Ja postanowiłem wspinać się na górkę wbrew pozorom, wbrew gabarytom. Ten czołg jest bardzo mobilny, jest jedną z mobilniejszych dziesiątek w wocie, jest dosyć często spotykany na C W, dlatego że właśnie jest do, dosyć mobilny, dosyć łatwo się nim kontuje. No i mamy tu działo sto dwadzieścia milimetrów, średnie uszkodzenia czterysta, e, penetracja dwieście sześćdziesiąt dziewięć, e, oczywiście pociskiem standardowym, tu mamy e, za złoto ta penetracja trzysta osiemdziesiąt jeden, także e, niczego tutaj nie brakuje. E, widzicie, e, wspinam się tu na górkę, zobaczcie, lewa strona w ogóle e, odpuszczona, e, większość pojechała na mordownię i tutaj na górkę. Ja dobiłem tu T siedemdziesiąt jeden w myśl tego, że czołg przeciwnika uszkodzony jest tak samo groźny jak czołg nieuszkodzony, tak? Dlatego go dobiłem. Zobaczcie, na mordowni trzyma tam jeden metr, no i właśnie T dziewięćdziesiąt pięć, co jest tutaj bardzo dobrze, te, te deki powinny tam przynajmniej jeden jechać, w tym wypadku T dziewięćdziesiąt pięć. Zauważmy, tu już lekko objeżdżają, co ciekawe, nie skupiają się na mnie. E, ładnie sobie strzelam do K V cztery, tutaj także Patton. E, Pięknie. Nie wiem, czemu nawet do mnie nie celowali. Odpuścili sobie mnie. Znowu K V cztery na dobiciu. Ładnie. dwa jeden. Dopiero Patton coś tutaj może... Nawet nie. No, dopiero do mnie. Nie, nawet nie. On mierzył do obiekta, także tutaj sobie po prostu miałem wol, wolny strzał. Oczywiście ja mam ten weak spot na górze włas dowódcy. Zresztą jest on kapryśny dosyć. Trzeba często strzelać w środek niego, bo potrafi się nawet pocisk od niego ześliznąć. Tutaj mamy Isa e, trójkę, który się nie przebił przez mój pancerz. Ja sobie normalnie wyjechałem. pięćset zadałem aż obrażeń, no to jest to maksymalne obrażenia na tym heaviku. Także tutaj super. Ja już postanowiłem tu wyjechać i przyjąć strzał, e, przyjąć hita, żeby ten E siedemdziesiąt pięć tutaj nam nie poległ. No i na tym to polega, żeby ten damage się rozkładał. Spójrzcie, co się dzieje na mordowni. Tam został już tylko T dziewięćdziesiąt pięć, prawie objechany, dlatego on powoli się wycofuje, żeby go po prostu nie objechać, bo jeśli już go objadą, no to kaplica. Mamy G W Panther, celował do mnie, no oczywiście skupiał za długo. Tutaj Tygrys też poległ. W sumie górka już wygrana, został tylko ten Tedek amerykański dziesiątka na ogryzku. Przejęcie bazy dopiero widzicie, pojawiły się tam heaviki w J dwa. Ja tutaj po szybkiej konsultacji właśnie z T dziewięćdziesiąt pięć postanowiłem się wrócić, bo tam on miał swoje towarzystwo, czyli tego Heavika i tego Meda. Zobaczcie, Med próbuje w dalszym ciągu objechać, bo T dziewięćdziesiąt pięć już się wycofał. Bo dla takiego T dziewięćdziesiąt pięć, który tak strasznie wolno się obraca, zajechanie od tyłu, no to już nie, to już po grze, tak? Bez żadnej pomocy taki T dziewięćdziesiąt pięć, jeśli ma już nieprzyjaciela na tyle, no to może żegnać się z grą. Tutaj trafiam w E siedemdziesiąt pięć, niestety nie przebijam się we wieżyczkę, próbowałem od góry go tam trzasnąć, nie udało się. Tutaj dziarsko wyjeżdżam na niego, próbuję celować we włas, no niestety uciekł. Tutaj ładnie za trzysta siedemdziesiąt dwa. Zobaczcie, że ten Med, Pershing nie przebił się, ale tam mnie, że tak powiem, denerwował jak, jak, jakaś muszka, jak jakiś komar. I w sumie został tutaj E siedemdziesiąt pięć i ten Pershing, tak? Pershing tutaj ładnie na mnie wyjeżdżał, dostał w dolną płytę za czterysta dziesięć. Tutaj niepotrzebnie jeszcze bardziej się odsłoniłem, dostałem w prawy bok. Niepotrzebnie tak za bardzo się odsłoniłem, chciałem dobrze skontować, no nie wyszło. Tutaj już postanowiłem wyjechać i go ubić, żeby nam już więcej nie przeszkadzał.
Posz-, poszedłem po prostu na wymianę, tak? Tutaj rykoszet od E siedemdziesiąt pięć. Mówię, już nie ma, nie ma co się bawić, po prostu wyjechałem. Przymierzenie. Nie dość, że zgąskowałem tego E siedemdziesiąt pięć, no to jeszcze zadałem damage. piętnaście pięć, rozwaliłem sześciu. Ten damage trzy tysiące dziewięćset coś, umieszczę screeny na pewno. Także to jest jedna z y, takich dobrych bitew, tak? Ja nie jeżdżę dziesiątką e, dosyć często ze względu na to, że one nie zarabiają, e, jedynie na e, C W można mnie spotkać na, na dziesiątkach i tylko tyle. Ale ta e, powtórkę sobie zostawiłem, bo jest dosyć fajna, fajna współpraca. Jeśli e, wszyscy znają swoje miejsce w drużynie, wiedzą, gdzie jechać, poruszać się na mapie, no to naprawdę e, da radę e, wszystkie bitwy wygrać, nawet jeśli mamy jakiś e, słabszy team. To tyle. E, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!